Dostałem misję coś nagrać, więc rzucę z Majka ten kurz. Jak mam się do pracy zabrać, kiedy top się kruszy jak lód. Z ziomkami płynę na tratwach, a z beczek płynie wciąż rum. Więc się nie chwal, co masz w sakwach, bo cię rozdziabiemy na pół. Rozdziabiemy na pół, nastał czas na nowy bunt. Mów mi Giorgio, niech żyje król. Jeden wart pięciu jak funt. Z taką przewózką jak, z taką przewózką jak. Palimy kurwa takie szyszki, co się lepią do palców jak miód. Nie leżę na ulicy jak bruk, z głową w chmurach jak twój Bóg. Wieczne w sercu miasto to Łódź, wieczne w sercu miasto to Łódź. Nigdy ujebane jak stół, nigdy ujebane jak stół. Słuchałem muzy prosto z iTunes, kiedy ty waliłeś głową prosto w mur. Pływam po mieście jak sum, dziewczyna mokra jak plum jest. I choć trochę się gubię w tym tłumie, to kiedyś rozbujam klub, ej. To kiedyś rozbujam klub, ej.